Hejka, witam Was w kolejnym vlogmasie. Mamy 2 grudnia, my jesteśmy w Katowicach, bo wczoraj była impreza dress code, jedziemy teraz do Krakowa za 2 godzinki w sumie, bo dzisiaj jest też impreza dress code, plus idziemy na urodziny do Kostka. Eryk jeszcze śpi, zaraz będziemy go budzić, ja się idę ogarniać. Zostańcie do końca filmu, ponieważ na końcu będzie niespodzianka dla Was i prezent, o którym wspominałam w poprzednim filmie, więc idę się ogarniać i widzimy się później. Pa!
Człowiek.
Oglądam sobie vloga, który wychodzi dzisiaj o godzinie 18. Eryk się pakuje i lecimy. Przywitaj się.
Siema, vlogmas numer 2. Witam.
Hejka!
Nie jest moja wina, że chlaliście.
No, młody Edo tam zarządził.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Jak się czujemy?
Dla kogo dobry, dlatego dobry, a dla kogo najlepszy, dlatego najlepszy. No dla mnie na przykład bardzo pozytywne ze względu, że dzisiaj rozpamy Kraków.
Aha.
To prawda.
1150 osób.
1150.
Tak, ale jest już sprzedanych, przed chwilą patrzyłem,
Przynajmniej.
To jest sold out?
Tak.
1069 biletów. Nie, jest 1069 sprzedanych.
Coś.
Ale śniegu napadało. Mogę mówić na vloga?
A co ty masz za leginsy?
Bo byłem biegać i nie zdążyłem się ogarnąć.
O ty. Ty, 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 ty.
Cześć Vlogmasy. Słuchajcie, dajcie lajka, dajcie subskrypcję, dzwoneczek.
Czy uważacie, że noszenie tag teamów jest swagowe? <laughs> Ja uważam, że chuj stary play.
Uważam, że to jest w ogóle nowy trend.
Ej, że to jest, no.
Ej, to jest nowy wave, człowieku, to jest coś.
No stary. A wiesz, że są tak samo wygodne, jak normalnie?
Dojechaliśmy już do hotelu, bardzo ładny hotel, ale okazało się, że mamy pokoje dopiero od godziny 16. Musimy czekać 2 godziny, aż dostaniemy klucze od pokoju.
Pokażę do vloga i nikomu nigdy tego nie pokazywałem.
Zasadzka,
Antek Pik Pik podarował 20 zł. Siema, mam na imię Antek, moją ulubioną piosenką jest hymn Lecha Poznań. Czy wygenerujesz mi nick? Pozdro.
Antek pojebany Poznaniak, pozdro.
Ja chcę zrobić reakcję.
Wow.
Ale duże łóżko.
Ale ładny! Jesteśmy już w hotelu, zobaczcie, jaki jest piękny widok za oknem. Boże, jeszcze pada śnieg. Eryk chilluje, jest godzina 15 i generalnie mamy dzisiaj trochę napięty grafik, bo na godzinę 19 mamy próbę. Zawsze, zazwyczaj, no zawsze jest tak, że po próbie jeszcze wracamy do hotelu, mamy jeszcze jakieś 3-4 godziny. A tym razem od razu po próbie jedziemy do domu Genzie, ponieważ Kostek zaprosił nas na swoje urodziny. Po urodzinach jedziemy na imprezę dress code, więc...
A przecież ja jestem Kostek. Eryk zaprosił nas na urodziny.
<laughs> Okej. Eryk, dosłownie za jakąś godzinkę o 16 będę się ogarniać, żeby na 18:30 zejść na dół na zbiórkę i będziemy jechać na próbę. Jezus Maria, jest tak pięknie, Boże, serio. Okres świąteczny i ogólnie okres zimowy w grudniu to jest najpiękniejszy czas w roku. Dosłownie, więc trzeba go celebrować i się nim cieszyć na 150%. Nastawiam się na nagrywanie codziennie, na daily, takie mocne daily, ale nie wykluczam tego, że na przykład skończę vlogmasa nagrywać 22 powiedzmy, bo wiem, że będę już wtedy jechała do domu rodzinnego, 23 chyba. I nie wiem, czy będę miała zbytnio co nagrywać, jeszcze to muszę przekalkulować i przemyśleć, więc może będę nagrywać, a może nie. No ale vlogmasy przez jakieś 20 dni będą, więc i tak sporo. Dobra, idę się ogarniać, znaczy idę teraz, idę zgrywać pliki na tego vloga, żeby już zacząć montować i lecę się ogarniać. Pa! Hej, jestem już gotowa. Eryk chilluje od 5 godzin. Za 20 minut schodzimy na zbiórkę, pojedziemy na próbę, a później na urodziny. I to jest najpiękniejsza zima, jaka może być. Wychodzimy i lecimy. Tak nas pochłonęło to, że mamy podziemny parking u nas w mieszkaniu, że totalnie zapomnieliśmy kurtek, zeszliśmy sobie w sweterkach do parkingu i tyle. I nic ze sobą nie wzięliśmy. Zapomnieliśmy totalnie, że przecież jest zima, a jak schodzi się do parkingu podziemnego, no to jest cieplutko, wchodzisz od razu do furki i jedziesz furką w miejsce, gdzie masz jechać. Ale piękna zima. Zobaczcie, jaka ładna zima. O mój Boże, jak wchodzę. O, serio, o matko! Siema.
Elo.
Hejka.
Siema.
Śnieg po kostki, ale ładnie, co?
Tak.
Cześć, cześć.
Ej, ładnie tu, ej, mega ładnie. Dosłownie mamy teraz szybką próbę, jak mamy wychodzić i spadamy na jedzonko. Nasz backstage.
To jest wasz backstage, więc to jest wasz backstage na dzisiaj, a tutaj macie VIP-ów i też będziecie mieli ochroniarza, żeby pilnował.
Ej!
Vlogmas? Hey, hey Vlogmas. Hit that like button and przypierdolnij dzwona. Woman bikini.
Ostatnie! O, Wika.
O, Wika. Trzymaj buty.
Trzy buty.
Jest szybki pit stop w Galerii Krakowskiej na jedzonko. Dobre, dobre jedzonko, takie domowe. Ja lubię takie.
Ziemniaczki, filecik z kurczaka, fasolka.
Maciek.
Jest, jest, jest.
Masz tak nisko tą łapę, patrz. Nie musisz się bać.
Ale właśnie.
Siemanko, Kraków, jesteśmy tutaj, cześć. Dzisiaj zrobimy sobie test Berlin Kebab Doner. Będziemy robili test Berlin Denar Kubeb.
Berlin Denar Kubek, będziemy robili test.
Świąteczna wstawka. Jesteśmy tutaj, żeby nagrać trailer do naszego Sylwestra. Okej, już zaczynamy. Strasznie długo czekałam. Jestem przekonana, że zaraz ktoś nas stąd wywali, bo już 20 minut się do tego zbieramy. A oni zamiast nagrywać, to sobie oglądają sobie asortyment w sklepie. O!
Hejka Vlogmasy.
Dobra, cicho.
Uuu.
A ty udajesz, że nagrywasz vlogmas,
Mamy po prostu przeglądać potem się odwrócić.
i
Mówił, że usłyszycie i się obrócicie.
Tak. 3 na 3, 4.
Ja odliczę. A po co obliczacie? Po prostu jak on powie spójrz na
Nie, to niech mi już powie teraz.
Organizują Państwo tu jakiegoś Sylwestra?
Słucham, k***a? A nie widzi pani, że jesteśmy w sklepie elektronicznym?
Skończyliśmy nagrywać i lecimy teraz na urodziny. Eryk, czego ty tu szukasz? Boże, ale zima. Ja po prostu jestem w szoku. W Warszawie zero śniegu. Zero. A tu my walczymy o życie. <laughs> Zamykać drzwi!
Lena, szanuj shotguna!
Strzelamy, Karo! Spokojnie!
Przecież każdy to widział i słyszał?
No.
To dla kasy. To kręcę vlogmasy.
Po kolei śmiejemy się bez uśmiechania się. Miłosz? Antek?
A nie, Ruszasz ustami.
Nie no, uśmiechasz się. Zgryź zęby mocno.
Luźnij.
Eryk, uwaga, Eryk.
Co to za wycie?
Dobra, Karo, dawaj.
Dobra, Maciej.
Bo się zainspirowałem ich jakby ten, intonacją.
Wika, Wika. Nie musisz, Wika, musisz, dawaj, dawaj, Wika, poważna mina i dawaj. Dobra, Michu. Dobra, Lena, Lena, dawaj.
Ja nagrywam.
Żyjemy bez. Nie ktoś do nich coś?
No dzwonię właśnie i kurwa nic.
Ej, wyglądacie, jakbyście byli na gubałówce.
Na Instagramie, bo ktoś ma odblokowane.
Dobra, patrz, tutaj takie kreski, kreski dookoła czapki.
I kostek wydzierany na kostki. Właśnie zrobiłem sobie dziarę, ale dowiecie się o niej już niedługo na pewnym polskim kanale YouTube'owym. Stay tuned.
Jak się bawiliście?
Ej, ja bym tam została.
Serio, było mega fajnie.
Było zajebiście.
Jesteśmy pod klubem i wchodzimy.
Ja mogę?
Tak?
Jesteśmy pod klubem, okazało się, że nikt nie przyszedł niestety.
Macie alkohol, tam jest pizza dla was, więc...
Gdzie jest siku?
A właśnie, z racji tego, że to jest nasz drugi melanż i dzisiaj też możemy grać potencjalnie trochę dłużej, pizza dla wszystkich tutaj jest. Jak
Wow!
Proszę pogratulować szefowi.
Gratulacje!
Przemówienie jest dzisiaj takie, że cieszę się, że jakby nie minęło dużo czasu od tego, jak mówiłem, że gramy największy melanż i dzisiaj chciałbym znowu to powiedzieć, że gramy nasz największy melanż. Dotychczas, bo obyśmy niedługo to znowu przebili. No i nakurwiamy i standardowo, no trzeba rozjebać.
Zero-jedynkowo!
Welcome to Dress Code.
OMW, I'm always you. Good at what I do. I'm OMW.
O! Jak się bawicie, zróbcie jakiś hałas! Dobra, ręka w górę, kto dzisiaj napierdala, kurwa? Dobra, ostatni raz. Wszyscy napierdalają. Raz, dwa, trzy! Rozgrzewasz mnie jak logo. Ej, jesteś taka słodka, co? Dobra, i na... Okej. Rozgrzewasz!
Ej, to była największa impreza dress code.
W ogóle to była najbardziej moim zdaniem nahypowana impreza dress code.
Uwaga! To był